W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Módlmy się wspólnie o błogosławieństwo Boże dla naszych rodzin, dla naszej Ojczyzny. Przeprośmy Pana Jezusa za wszystkie nasze grzechy. Panie Jezu, który zstąpiłeś z nieba na ziemię, aby siać ziarno dobrej nowiny na glebę ludzkich serc, zmiłuj się nad nami. Chryste, który w każdym czasie posyłasz do ludzi głosicieli Twojego słowa, zmiłuj się nad nami. Panie Jezu, który w dniu ostatecznym przyjdziesz zebrać plon ziarna Bożej prawdy zasianej w naszych sercach, zmiłuj się nad nami. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Narodzony Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze. Który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami. Albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy Jezu Chryste, z Duchem Świętym chwale Boga Ojca. Amen.
Izajasza. To mówi Pan. Podobnie jak ulewa i śnieg spadają z nieba i tam nie powracają, dopóki nie nawodnią ziemi, nie użyźnią jej i nie zapewnią urodzaju, tak iż wydaje nasienie dla siewcy i chleb dla jedzącego, tak słowo, które wychodzi z ust moich, nie wraca do mnie bezpo-, bezowocnie, zanim wpierw nie dokona tego, co chciałem i nie spełni pomyślnie swego posłannictwa. Oto słowo Boże. Na żyznej ziemi ziarno wyda plony.
Na żyznej ziemi ziarno wyda plony. Na żyznej ziemi ziarno wyda plony. Nawiedziłeś i nawodniłeś ziemię, wzbogaciłeś ją obficie. Strumień Boży wezbrany od wody, przygotowałeś im zboże. Na żyznej ziemi ziarno wyda plony. I tak uprawiałeś ziemię, nawodniłeś jej bruzdy, wyrównałeś jej skiby, spulchniłeś ją deszczami, pobłogosławiłeś płodem. Rok uwieńczyłeś swymi dobrami, gdzie przejdziesz, wzbudzasz urodzaj.
Stworzenie bowiem zostało poddane marności, nie z własnej chęci, ale ze względu na tego, który je poddał, w nadziei, że również i ono zostanie wyzwolone z niewoli zepsucia, by uczestniczyć w wolności i chwale dzieci Bożych. Wiemy przecież, że całe stworzenie aż dotąd jęczy i wzdycha w bólach rodzenia. Lecz nie tylko ono, ale i my sami, którzy już posiadamy pierwsze dary ducha, i my również całą istotą swoją wzdychamy, oczekując przybrania za synów odkupienia naszego ciała. Oto Słowo Boże.
Alleluja, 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 alleluja. Alleluja, Ziarnem jest Słowo Boże, a siewcą jest Chrystus. Każdy, kto go znajdzie, będzie żył na wieki.
Wnet zebrały się koło niego tłumy tak wielkie, że wszedł do łodzi i usiadł, a cały lud stał na brzegu. I mówił im wiele w przypowieściach tymi słowami. Oto siewca wyszedł siać, a gdy siał, niektóre ziarna padły na drogę i naleciały ptaki i wydziobały je. Inne padły na miejsca skaliste, gdzie niewiele, niewiele miały ziemi i wnet powschodziły, bo gleba nie była głęboka. Lecz gdy słońce wzeszło, przypaliły się i uschły, bo nie miały korzeni. Inne znowu padły między ciernie, a ciernie wybujały i zagłuszyły je. Inne w końcu padły na ziemię żyzną i plon wydały. Jedno stokrotny, drugie sześćdziesięciokrotny, a inne trzydziestokrotny. Kto ma uszy, niechaj słucha. Oto słowo Pańskie. Czcigodny księże proboszczu, księże dziekanie, drodzy druhowie, do wszystkich szczebli serdecznie pozdrawiam druhów Państwowej Straży Ramienia z województwa, Powiatowej Straży Państwowej, druhów Ochotniczej Straży Pożarnej, też wszystkich szczebli wojewódzkich, powiatowych, gminnych. Przede wszystkim pozdrawiam wszystkich druhów strażaków tu złotowskich, miejscowych, którzy zaprosili nas dzisiaj na to spotkanie związane z szczególną uroczystością dziewięćdziesięciolecie istnienia jednostki tu w Złotowie, ale z tej okazji też ten piękny znak, jakim jest poświęcenie tego sztandaru, który za chwilę dokonamy. Pozdrawiam rodziny druhów, strażaków. Pozdrawiam was, bracia i siostry, wszystkich, którzy gromadzimy się na tej dzisiejszej uroczystości, która przypada w niedzielę, w Dzień Pański. I słowo, które dzisiaj słyszeliśmy, nie jest specjalnie przygotowane do tej uroczystości strażackiej, najkrócej mówiąc.
Ale jest tym słowem, którym dzisiaj Chrystus pragnie dzielić się z nami, przeznaczonym konkretnie na ten dzień. I dlatego pozwólcie, bracia i siostry, że spróbuję jakby włączyć te dwie tajemnice. I tę tajemnicę słowa, które przed chwilą usłyszeliśmy, i tajemnicę dzisiejszej uroczystości. I spróbować odszukać w tym pewnych cech wspólnych. Tak jak Bóg jest Bogiem każdego człowieka, niezależnie od tego, jakie jest nasze wyobrażenie o tym Bogu, co my sądzimy sami o Bogu, bo każdy człowiek w swoim wolnym, wolnej woli i sumieniu może różnie wyznawać Boga. Ale my dzisiaj pragniemy włączyć tego Boga w tę naszą uroczystość. Jedną z pięknych przypowieści, przypowieść o siewcy. Oto siewca wyszedł siać. I kiedy słuchamy tej przypowieści, wydawałoby się, ten siewca jest trochę rozrzutny. Idzie przez tę ziemię i sieje to ziarno. Zresztą tutaj w Złotowie nie trzeba nikogo uczyć, co znaczy siać ziarno, ani mówić o tym. Ale wydawałoby się z Ewangelii, że ten siewca jest trochę rozrzutny. Bo jedno ziarno pada i na drogę udeptaną, inne pada między kamienie, między skały, inne między ciernie, tam gdzie niezaorane. W końcu pada ziarno na pole uprawne, pole przygotowane, pole zaorane. Dzisiaj byśmy powiedzieli jeszcze pole wzmocnione różnymi środkami, aby wydało jak najobfitszy plon. Moi drodzy, i ten siewca, który sieje to ziarno, on nie pyta się w tym momencie, kiedy sieje, o to, jaki plon przyniesie to ziarno. On wykonuje swoją powinność. On po prostu sieje. No ziemia jest po to, żeby ją obsiać, a ziarno po to, żeby je wsiać. I różnie można podejść do tej czynności. Ale przypowieść ta dzisiaj nic nie mówi nam na ten temat. My możemy się domyślać pewne rzeczy.
Jednak od początku do końca towarzyszy jej poczucie pewności, że to wsiane ziarno zaowocuje, że to wsiane ziar- ziarno przyniesie plon. Rzeczywiście tak się staje. Do tej rocznicy. Kiedyś musiał ktoś po tej ziemi złotowskiej przejść i musiał ktoś rzucić słowo, jak ziarno w ziemię. Ludzie, potrzeba, by ktoś, kto swoim zaangażowaniem, swoim powołaniem, swoim zdrowiem, swoim przemyśleniem stanie na straży, zadba o ratunek. Jak kiedyś przede wszystkim przy jakimś wznieconym ogniu, dzisiaj może przy wielu innych, w wielu innych sytuacjach życia codziennego. I ktoś musiał odpowiedzieć na to. I ktoś musiał powiedzieć pierwszy, ja jestem chętny. Ktoś potrzebuje pomocy. Ktoś potrzebuje mojego być tu i teraz. Ktoś potrzebuje tego, bym ja w tym momencie zaczął siać moją miłość, moje zdrowie, moje chęci, moje zdolności, moje zaangażowanie. Czyli, druhowie, zobaczcie, my sobie nieraz nawet na co dzień nieraz nie zwracamy na to uwagi. Wśród innych organizacji społecznych i społecznie działających sztandar jest pewnym znakiem, pewnym symbolem jedności. Jedna drużyna, jeden duch, jedno zaangażowanie, jedno myślenie, jeden cel, dobro drugiego człowieka. Jego życie, jego zdrowie, jego ratunek. Sztandar jest zatem symbolem właśnie tej jedności, tych zasad. Jest symbolem najwyższych wartości. Wartości patriotycznych, społecznych, ale i moralnych, duchowych. Bogu na chwałę, a ludziom na ratunek.
I tak naprawdę, bracia i siostry, tych dwóch rzeczy nie można oddzielić. One zawsze będą sobą współpracowały i będą współistniały. Bóg i człowiek, Bóg i honor, człowiek i ratunek. Pod tym sztandarem zbierają się, wydawałoby, zwykli ludzie. Dzisiaj pięknie ubrani w galowy mundur, biała koszula, krawat. Z pewną myślą o dniu dzisiejszym, o tej uroczystości. A jutro ubiorą zwykłą koszulę, wsiądą na ciągnik, pojadą w pole. Zajmą się swoją codzienną pracą, swoją rodziną, czy czymkolwiek innym, co w życiu robią. Ale pod tym znakiem, wydawałoby się, zbierają się zwykli ludzie, którzy mają jednak wspólny cel i zadanie. Bo ten sztandar to nie jest tylko kawałek materiału. To tak naprawdę jest nasze życie. Życie ludzi, którzy coś sobą reprezentują. Ludzi wiary, czci i szacunku. Moi drodzy, już w starożytności, czy w średniowieczu, potem w okresie wielkich wojen ojczyźnianych, sztandar był tym szczególnym znakiem. Stać w obronie sztandaru to stać w obronie pewnych wartości, wolności, honoru. Utracić sztandar, oddać go wrogowi, to przegrać. I właśnie dzisiaj dziękujemy Wam, drodzy druhowie, za to zaangażowanie, za ten honor i niejednokrotnie za tę wewnętrzną walkę, by stoczyć ten najświętszy, na straży której stroicie i której bronicie. I za to Wam dzisiaj dziękujemy. I w tym uroczystym dniu, drodzy druhowie, życzymy Wam wszystkiego najlepszego. By całe Wasze życie, Wasze Zaangażowanie. To, co w sobie odkryliście, na co odpowiedzieliście swoim powołaniem, Bogu na chwałę, człowiekowi na ratunek, było także takim hasłem mobilizującym szczególnie młode pokolenie. Młodzież, może jeszcze dzieci dzisiaj, wypatrując tatę, brata starszego, sąsiada, mogli powiedzieć, ja też chcę być strażakiem. Chociaż może na początku jeszcze jak ten siewca, który wyszedł siać, nie wie, jaki wyda plon to ziarno. Ale życie pokaże. I dlatego, drodzy druhowie, dzięki wam za wszystko. Za to, że jesteście przede wszystkim. Amen. Miłością i wszystkich ludzi pragnie uczynić uczestnikami swojej miłości. Posłał na świat swojego Syna, by spieszył z pomocą wszystkim ludziom, zwłaszcza chorym, upośledzonym, strapionym, zagrożonym. Chrystus, który sam przeszedł przez ziemię dobrze czyniąc, powiedział: co uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mieście uczynili. Człowiek jest istotą społeczną, powołaną do tego, by współżyjąc i współpracując z innymi w zgodzie i miłości, prawidłowo się. Dlatego w tym duchu pragniemy ten szczególny znak, jakim jest ten sztandar, poświęcić i oddawać Bogu swoje życie na chwałę, a ludziom na ratunek. Módlmy się. Boże, Ty stworzyłeś człowieka na swoje podobieństwo i powołałeś go, aby żył i wzrastał we wspólnocie z innymi ludźmi. Ty w swoim Synu dałeś nam przedziwny przykład miłości i przez Niego przykazałeś, abyśmy się wzajemnie miłowali. Obdarz hojnym błogosławieństwem tych wiernych, którzy poświęcają się na służbę braciom. Pobłogosław także ten sztandar należący do wspólnoty jednostki Ochotniczej Straży lub Ochotniczej Straży Pożarnej w Złotowie. I spraw, aby wszyscy, których ten znak jednoczy, byli wspólnotą pokoju i ochotnie nieśli pomoc innym. I za przyczyną świętego Floriana udziel pomocy wszystkim, którzy Cię wzywają, i zachowaj ich od wszelkich niebezpieczeństw przez Chrystusa Pana naszego.
Módlmy Wszechmogący.
Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich, na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła.
Wejrzyj, Boże, na dary błagającego Cię Kościoła i przemień je na pokarm duchowy dla Twoich wiernych, aby przyjmując go wzrastali w świętości przez Chrystusa, Pana naszego. Nie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę.
Oto wielka tajemnica wiary.
Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na ucztę baranka.
Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie,
Ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Gratuluję.
Dziękuję wam i starajcie się. To jest bardzo zaszczytna służba Ochotniczej Straży Pożarnej. Kapłanom jestem bardzo wdzięczny, księdzu dziekanowi i Tadeuszowi kapłanowi, który tak pięknie potrafi sianie złączyć z gaszeniem. Bardzo to pięknie wyszło w tym Słowie Bożym. Niech Bóg wam błogosławi i nam wszystkim. Pan z wami. I z duchem twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.